Sprawdźmy, co dziś przyciągniesz. No, dziś mamy energię startu, nowego startu. Możesz poczuć lekkość, chęć spróbowania czegoś nowego, innego, coś zrobisz inaczej. To jest dzień otwierania się na szanse, które mogą pojawić się niespodziewanie. Ty też przyciągasz rozwiązanie jakiejś trudnej sytuacji. Coś, co ci ciążyło, to się zaczyna już oddalać. To może być jakaś wiadomość, która też uspokoi twój umysł. Albo ktoś, kto pomoże ci ruszyć dalej. Rada dnia to nie rób gwałtownych ruchów. Dziś wszystko układa się w odpowiednim rytmie. Zaufaj procesowi i trzymaj równowagę między sercem a rozumem. Dzisiejsza energia daje Ci nowy początek, spokój i harmonię. Otwórz się na to, co do Ciebie przychodzi. Chcesz więcej codziennych takich czytań? Zaobserwuj.